W tym tygodniu w G T A Online mamy mega premię na bunkier. Można zdobyć premię nawet razy cztery na sprzedaży z tego biznesu. Jest to chyba najlepsza okazja na zarobienie pieniędzy przed zbliżającym się D L C, które najprawdopodobniej będzie miało miejsce już czwartego marca. U mnie na kanale znajdziecie film na ten temat, skąd mamy takie informacje. Ale wróćmy już do bunkra, także zacznijmy od tego, że w tym tygodniu standardowa premia dla wszystkich graczy wynosi razy dwa. I to i tak już jest całkiem niezłym bonusem. Natomiast jeżeli posiadacie abonament G T A Plus, to w tym tygodniu możecie zgarnąć premię nawet razy cztery. I w tym filmie sprawdzimy różne warianty, ile można zarobić na danej premii. Tak więc najpierw sprawdźmy, ile można zarobić na premii razy dwa. Jeżeli chcecie sprzedawać bunkier całkowicie solo, to wystarczy, że kupicie jeden pełen pasek zasobów za siedemdziesiąt pięć tysięcy i normalnie to po wyprodukowaniu powinno być warte przy sprzedaży do Los Santos dwieście dziesięć tysięcy, ale na premii razy dwa będzie to warte czterysta dwadzieścia tysięcy. Natomiast jeżeli sprzedacie towar na sesji publicznej z minimum dwudziestoma graczami, to możecie zyskać bonus, który wynosi maksymalnie właśnie pięćdziesiąt procent i dzięki temu za taką sprzedaż możecie zyskać nawet sześćset trzydzieści tysięcy, wydając tylko siedemdziesiąt pięć tysięcy na zasoby. Natomiast w przypadku premii razy cztery dla członków abonamentu G T A Plus, ta premia wynosi odpowiednio osiemset czterdzieści tysięcy za sprzedaż do Los Santos na solo sesji, a sprzedaż na sesji publicznej z wieloma graczami może Wam powiększyć tą wypłatę do miliona dwustu sześćdziesięciu tysięcy dolarów i przypominam, wydając tylko siedemdziesiąt pięć tysięcy na zasoby. Czas wyprodukowania pełnego paska zasobów w towar wynosi dwie godziny i dwadzieścia minut, tak więc właśnie co tyle możecie zarabiać właśnie takie kwoty. Oczywiście możecie zrobić również większą sprzedaż, natomiast musicie liczyć się z tym, że będziecie mieli więcej pojazdów do sprzedania, tak więc warto zaopatrzyć się w pomoc na przykład od znajomych i na sprzedaży pełnego bunkra możecie zarobić odpowiednio na premii razy dwa, dwa miliony sto tysięcy. Jeżeli sprzedacie na sesji publicznej, to kwota wzrośnie do trzech milionów i stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Jeżeli macie G T A Plusa, to pełen bunkier sprzedacie za cztery miliony i dwieście tysięcy dolarów, a z bonusem za sesję publiczną zarobicie zawrotne sześć milionów i trzysta tysięcy dolarów. Należy jednak mieć na uwadze, że czas potrzebny do wyprodukowania pełnego towaru w bunkrze wynosi prawie dwanaście godzin. W bunkrze jest jeszcze jedna premia w tym tygodniu, o której warto pamiętać. Jest to sprzedaż nadwyżki z bunkra. Normalnie taka sprzedaż płaci pięćdziesiąt tysięcy dolarów i można ją wykonać raz na czterdzieści osiem minut, ale w tym tygodniu właśnie jest premia, dzięki czemu możecie zarobić za taką sprzedaż do Ammunition sto tysięcy dolarów. I naprawdę warto z tego korzystać, ponieważ jest to krótka i szybka misja, która jeszcze bardziej zwiększy wasze zyski z tego biznesu. Premia ta pojawia się w niemal idealnym momencie, ponieważ nieco tydzień temu wrzuciłem dla was świeżutki poradnik dotyczący tego biznesu, jakim właśnie jest bunkier.
Tak więc możecie zaczerpnąć nieco wiedzy z tego poradnika. Ja osobiście od siebie serdecznie polecam. Link do filmu oczywiście znajdziecie w opisie. Tak więc korzystajcie z tej premii, bo pamiętajcie, że w tym tygodniu mamy skrócony tydzień, bo w przyszłym tygodniu wchodzi nowa aktualizacja, więc nowy tydzień z premiami oraz zniżkami będzie wyjątkowo zaczynał się we wtorek, a nie w czwartek. Tak więc premie zamiast trwać do szóstego marca będą trwały jedynie do czwartego marca, do godziny mniej więcej jedenastej, bo o tej godzinie zazwyczaj wchodzą aktualizacje. No i co? W tym filmie to już będzie wszystko. Jeżeli informacje w tym filmie okazały się dla Was przydatne, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji po więcej takiego kontentu. Dzięki również za obejrzenie tego filmu do końca. No i do zobaczenia w kolejnym już niedługo. Siema!